Czy wiesz, że pięć najpopularniejszych angielskich czasów stanowi aż dziewięćdziesiąt pięć procent zdań wypowiadanych i zapisywanych w języku angielskim?
Oh, really?
Czy wiesz, które to czasy? Czy ja naprawdę potrzebuję tych wszystkich angielskich czasów?
Really?
Chyba każdy nauczyciel języka angielskiego często słyszy protesty swoich uczniów, którzy pytają, czy ja naprawdę potrzebuję tych wszystkich angielskich czasów. I tutaj, jak zwykle, pytanie sprowadza się do tego, po co uczysz się języka angielskiego. Jeśli planujesz zdać jakiś zaawansowany egzamin z języka angielskiego, to zdecydowanie no, potrzebujesz tych angielskich czasów, ponieważ egzaminy w głównej mierze badają Twoją poprawność gramatyczną. Jeśli chcesz dużo pisać po angielsku albo zostać nauczycielem angielskiego, bez sowitej dawki angielskiej gramatyki się nie obędzie. Ale co jeśli, jeśli chcesz tylko płynnie mówić po angielsku?
Blah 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 blah.
Ile z tych wszystkich dwunastu angielskich czasów native speakerzy tak naprawdę używają na co dzień?
Hmm?
Językoznawcy postanowili to zbadać. Oczywiście każda metoda badawcza ma swoje ograniczenia, na przykład to, że dużo łatwiej przeanalizować niby mówiony język, ale taki już zapisany, no, na przykład w formie dialogów filmowych, no bo jak to badać, ale niekoniecznie jest to ten sam język, który usłyszysz na londyńskiej ulicy. Dodatkowo język ewoluuje, a każda jego lokalna odmiana ma swoją specyfikę. Nie wspominając już o tym, że inaczej mówi się na budowie, a inaczej na herbatce u króla Anglii.
Oi.
Jednak z tego, co językoznawcom udało się ustalić, wyłania się następujący obraz tego, jakie są najpopularniejsze czasy w języku angielskim i jak często je używamy. Zapraszam w takim razie na ekspresową powtórkę z angielskich czasów. No i zobacz, jak wygląda nasze top pięć angielskich czasów gramatycznych. Bezapelacyjnie najpopularniejszym angielskim czasem jest czas teraźniejszy Present Simple. Wypowiadamy przy jego użyciu ponad połowę wszystkich zdań, pięćdziesiąt osiem procent. I chociaż czas teraźniejszy prosty poznajemy zwykle na pierwszej lekcji języka angielskiego, to nie jest on wcale taki prosty, jakbyśmy tego chcieli. Ale wszystko jest dla ludzi. Przy odrobinie wytrwałości na pewno dasz radę opanować go do mistrzostwa.
To ten czas gramatyczny, który w języku angielskim używamy do opisywania regularnych, nawykowych czynności oraz stanów umysłu. Jest to również zdecydowanie najpopularniejszy czas w literaturze naukowej. Tutaj to jest aż osiemdziesiąt siedem procent tekstów. No jaki byłby przykład zdania w tym najpopularniejszym angielskim czasie? Present Simple. I learn English every day. Codziennie uczy się, uczę się języka angielskiego. Brzmi znajomo, prawda? Angielski czas przeszły, Past Simple, jest już z kolei bardzo prosty i przyjemny. Opisujemy przy jego pomocy sytuacje, które wydarzyły się w przeszłości i tam zostały. I okazuje się, że około dwadzieścia procent czasu mówimy w ten sposób. Jest go więcej w literaturze, ponieważ zwykle czytamy tam o historiach, które już się wydarzyły. Tam to jest aż pięćdziesiąt siedem procent. Tworzymy go poprzez dodanie końcówki ed do czasownika. No chyba że jest to czasownik nieregularny, no wtedy niestety musimy nauczyć się odmiany tego słówka na pamięć, no bo tu nie ma żadnych zasad. Przykład zdania w czasie Past Simple byłby taki. She danced all night. Ona przetańczyła całą noc. Tutaj czasownik regularny, albo I slept, a ja spałem. To przykład czasownika nieregularnego. trzy. Co ciekawe, wychodzi na to, że o przyszłości mówimy o połowę rzadziej niż o przeszłości. Stąd na trzecim miejscu na podium znalazł się czas przyszły, Future Simple, z zaledwie dziewięcioma procentami użycia w angielskich zdaniach. Być może dlatego, że to nie jest jedyny sposób mówienia o tym, co się wydarzy. Tak czy owak, to kolejna dobra wiadomość, ponieważ jak widać bardzo popularny w dalszym ciągu czas Future Simple jest chyba najprostszym z angielskich czasów. No zresztą zobacz sam czy sama. Przykład zdania w tym popularnym czasie Future Simple byłby taki. I will do it. Zrobię to. Zwróć uwagę, że w tych trzech czasach prostych Present Simple, Past Simple, Future Simple ma miejsce siedemdziesiąt pięć procent wszystkich konwersacji po angielsku. Jakie są więc pozostałe dwa z wielkiej piątki najpopularniejszych czasów gramatycznych? Chociaż dla uczniów zmagających się z tą przedziwną, przeszło-teraźniejszą gramatyczną konstrukcją języka angielskiego może to być zaskoczenie, to czas Present Perfect znalazł się dopiero na czwartym miejscu z marnymi sześcioma procentami.
Muszę przyznać, że moje subiektywne odczucie jest inne. Być może jest tak dlatego, że w amerykańskim angielskim występuje on dużo rzadziej niż w brytyjskim angielskim. Tak czy owak, myślę, że warto poświęcić trochę uwagi tej ciekawej konstrukcji, która pokazuje, że coś z nieokreślonej konkretnie przeszłości wpływa nam na teraźniejszą sytuację. No byłoby to takie zdanie w czasie Present Perfect, jak na przykład to. I have seen this movie. Widziałem kiedyś ten czy tamten film, to znaczy teraz wiem, o czym on jest i na przykład nie chcę go już drugi raz oglądać. Piąty najpopularniejszy angielski czas gramatyczny to słynny Present Continuous. Jedyny liczący się z naszej piątki czas ciągły, continuous. Present Continuous zwykle opowiada nam o tym, co się dzieje w danym momencie. Możemy też używać go do mówienia o sprawach w przyszłości, które są w stu procentach pewne. Czasy ciągłe to te, w których do czasowników doklejamy końcówkę ing. No, dance, dancing, sing, singing. W ten sposób podkreślamy samą aktywność, a nie jej skutek czy efekt. No i tu przykład zdania w czasie Present Continuous byłby taki. I'm recording a video for YouTube at the moment. W tej chwili właśnie nagrywam filmik na YouTube'a. A swoją drogą, to dobry moment, żeby kliknąć tutaj subskrybuj, tu, tu, tu poniżej, żebyśmy zostali w kontakcie i nauczyli się razem angielskiego. I na tym kończy się nasza wielka piątka najpopularniejszych angielskich czasów gramatycznych, w których wypowiadamy czy zapisujemy w sumie ponad dziewięćdziesiąt pięć procent zdań w języku angielskim. Ale na tym ciekawostki w tym nagraniu oczywiście się nie kończą.
Yay!
Co to znaczy, że angielski czas jest simple, continuous albo perfect? Trzy angielskie czasy, czyli przeszły, teraźniejszy i przyszły, past, present, future, występują we wszystkich czterech wariantach. Prostym, ciągłym, perfekcie i ciągłym perfekcie. Tak, jest coś takiego. To znaczy każdy z nich trzech może być simple, continuous, perfect albo perfect continuous. A ponieważ trzy razy cztery jest dwanaście, to tyle właśnie jest angielskich czasów gramatycznych. Ale który z nich jest najpopularniejszy? Ten simple, continuous, perfect czy perfect continuous? Która grupa jest najpopularniejsza? Tutaj zdecydowanie wygrywa czas prosty, simple. To osiemdziesiąt pięć procent wszystkich zdań po angielsku, a w tekstach akademickich to nawet i więcej.
Na drugim miejscu są dopiero perfekty z około ośmioma procentami, a po nich idą formy ciągłe, te continuousy siedem procent. Oznacza to, że czasy simple w nazwie są pięć razy popularniejsze od razem wziętych czasów typu continuous, perfect, perfect continuous. Ciekawe, no nie? A jakie angielskie gramatyczne czasy są niepopularne? Nie chcę powiedzieć przez to, że nie warto się ich uczyć, tych mniej popularnych czasów. Oczywiście warto, szczególnie, no jak wspomniałem, jeśli chcemy zdawać egzaminy, czy błyszczeć swoją elokwencją i ogładą na salonach kultury. Natomiast być może nie warto aż tak bardzo się nimi przejmować, jak wydawać by się nam mogło po ilości czasu, jaką poświęcamy na ich naukę na szkolnych kursach. Ale dla pełnego obrazu są to takie niepopularne angielskie czasy gramatyczne jak Past Continuous ma jeden przecinek cztery procent zastosowań. Na przykład I was listening. Past Perfect jeden przecinek dwa procent. I had done it before. Present Perfect Continuous zero przecinek siedem procent. I have been waiting for you. Future Perfect dwie dziesiąte procent. I will have finished it by Friday. Future Continuous mniej niż jedna dziesiąta procent. I will be dancing. Past Perfect Continuous tak samo. I had been waiting for you. Future Perfect Continuous też mniej niż jedna dziesiąta procent. I will have been dancing. Wszystkie one razem dają poniżej pięciu procent praktycznego użycia języka angielskiego w mowie i w piśmie. I pewnie dziewięćdziesiąt pięć procent cierpienia <laughs> na lekcjach angielskiej gramatyki. A co ze stroną bierną w języku angielskim? Chociaż język angielski lubi być formalny i oficjalny, tu kolejne rozczarowanie dla wielbicieli gramatyki angielskiej. Normalnie, czyli w stronie czynnej, wypowiada się aż dziewięćdziesiąt sześć procent angielskich zdań. Nawet w tekstach akademickich jest to aż osiemdziesiąt dwa procent. I nawet tutaj młodym naukowcom odradza się zbytnie folgowanie pokusie, by przesadzać z rzekomo dobrze brzmiącą stroną bierną w swoich tekstach akademickich. Najpopularniejsze angielskie czasy i co dalej? Chociaż świadomość, że pięć procent najpopularniejszych angielskich czasów stanowi aż dziewięćdziesiąt pięć procent zdań wypowiadanych i zapisywanych w języku angielskim dodaje otuchy, no nie popadajmy w przesadny optymizm. Są jeszcze przecież tryby warunkowe, idiomy, czasowniki frazowe, phrasal verbs, mowa zależna, mniej i bardziej popularne angielskie słowa i konstrukcje.
Najważniejsze jest jednak to, żeby nie bać się używać swojej wiedzy w praktyce. To nieważne, ile czasów i jak dobrze znasz, jeśli nie otworzysz ust podczas rozmowy, to nikt się o tym nie dowie. Uczymy się języka angielskiego po to, żeby móc się swobodnie dogadać. A to trzeba ćwiczyć, bo podobnie jak wiedza gramatyczna czy znajomość słówek, płynność w mówieniu nie pojawi się sama z siebie. Dlatego właśnie polecam naukę na kursie angielskiego Speakingo, ponieważ osadzony jest on w metodzie bezpośredniej, która polega w stu procentach na rozmowie po angielsku. W zdaniach, z którymi tu pracujesz, zawarta jest cała potrzebna Ci gramatyka w odpowiednich proporcjach i dwa tysiące najważniejszych angielskich słów, to też jest ciekawe, których znajomość pozwala zrozumieć dziewięćdziesiąt procent konwersacji. Czyli pięć czasów, dwa tysiące słów i masz dziewięćdziesiąt procent języka. I na Speakingo uczysz się ich naturalnie, jak dziecko uczące się mówić. Do tego są piękne zdjęcia, które budują skojarzenia. Słuchasz aksamitnego głosu native speakera, który cię rozumie, chwali, poprawia. I ten program nigdy nie śpi, uczyć się więc możesz kiedy chcesz, jak długo chcesz, bez dojazdów do szkoły, o każdej porze dnia i nocy i w każdym stroju. Zresztą przekonaj się sama lub sam, pierwszy tydzień nauki w aplikacji na telefon lub poprzez stronę W W W dostajesz w prezencie zupełnie za darmo, bez żadnych zobowiązań. Więc nie ma na co czekać, zapisz się, zanim zapomnisz i stracisz tę szansę. I oczywiście, jeżeli podobał Ci się ten filmik, proszę kliknij tutaj like, może zostaw komentarz i oczywiście zapisz się na kanał Speakingo, żebyśmy zostali w kontakcie i nauczyli się angielskiego śpiewająco.